W Ministerstwie Zdrowia pan minister Wojciech Konieczny. Zapraszam pani poseł Maria Koc.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. W listopadzie ubiegłego roku w Szpitalu Powiatowym w Oleśnicy dokonano zbrodniczego czynu. Czynu, który wstrząsnął opinią publiczną w naszym kraju. W trzydziestym szóstym tygodniu życia płodowego zamordowano dziecko. Zabito je zastrzykiem z chlorku potasu prosto w serce. To bardzo bolesna śmierć. Maleńki chłopiec został uśmiercony mimo, że w innym szpitalu zaproponowano rozwiązanie ciąży poprzez cesarskie cięcie i objęcie noworodka specjalistyczną opieką lekarską. Według lekarzy, położników i pediatrów dziecko to mogło żyć po urodzeniu i mogło być poddane leczeniu na chorobę, którą u niego zdiagnozowano. Zabicie dziecka w trzydziestym szóstym tygodniu życia płodowego to nie aborcja, choć i ta jest w Polsce zakazana. Zabicie dziecka w dziewiątym miesiącu ciąży, które ma ogromną szansę urodzić się żywe i żyć, to nic innego jak eutanazja eugeniczna. To czyn haniebny i całkowicie niezgodny z polskim prawem, gdyż polskie prawo nie dopuszcza ani aborcji, poza szczególnymi przy-, przypadkami, ani eutanazji. Mam więc pytanie do minister zdrowia. Skoro prawo w Polsce nie zezwala na zabijanie dzieci, w oparciu o jakie przepisy prawa w szpitalu w Oleśnicy dokonuje się aborcji nawet w ostatnich tygodniach ciąży? Jakie konsekwencje prawne wyciągnęła pani wobec szpitala i lekarki, która dokonała tego strasznego czynu? I dlaczego za waszych rządów prawo do życia w Polsce stało się fikcją? Dziękuję.
Dziękuję. Pozwólcie państwo, że zanim pani poseł oddam głos, to pozdrowię strażaków z Jastrzębia Zdroju i z Żor i z powiatu Wodzisław Śląski z zespołem Niezapominajki. Pozdrawiam, jesteście z nami, pozdrawiam was. Tak sobie myślę, że niekiedy by nam się tu strażacy przydali przy dużych emocjach, byście troszkę o, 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 ostudzili salę, ale myślę, że dzisiejszy dzień i obserwacja prac Sejmu będzie tylko samym dobrym wspomnieniem i życzę miłego zwiedzania. A teraz zapraszam pani poseł, pani poseł Barbara Bartuś, przepraszam bardzo, jako druga w pytaniu do ministra zdrowia. Bardzo proszę, pani poseł.
Dziękuję. Ja kontynuując to, co mówiła moja koleżanka, pani poseł Maria Koc, chciałam dopytać pana ministra, który jest tutaj obecny, czy za ten karygodny czyn, za to zabójstwo dziecka nienarodzonego ktokolwiek poniesie odpowiedzialność poza księdzem Grzegorzem, który dokonał wpisu w emocjach, może niewłaściwych słów użył, ale możemy sobie wyobrazić, jakie emocje nie tylko nim, ale nami wszystkimi, po prostu jakie emocje są w tej sytuacji, kiedy dochodzi w szpitalu lekarka, która ma leczyć, zabija dziecko i to w taki sposób, kiedy to dziecko musiało bardzo cierpieć.
Dziękuję, pani poseł.
Tak tylko zabijano w Auschwitz. Dziękuję.
Dziękuję, pani poseł.
Ja chciałabym przestrzec od takich porównań. Bardzo proszę, pani poseł. Bo to w stosunku do, do rodziców mówienie o Auschwitz naprawdę nie wypada. Odpowiedzi udzieli pan sekretarz stanu w Ministerstwie Zdrowia, pan minister Wojciech Konieczny. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Szanowni Państwo, na wstępie może tylko słowo. Prawo polskie nie zezwala na zabijanie dzieci, nie zezwalało kiedyś, nie zezwala teraz. Te słowa są niewłaściwe. Nie ma takich przepisów, które pozwalają na zabijanie dzieci, podobnie jak zabijania dorosłych. Dlatego nie można powiedzieć, że prawo do życia w Polsce jest jakąś fikcją. Proszę Państwa, przepisy ustawy o planowaniu rodziny nie regulują terminu, w jakim możliwe jest przerywanie ciąży w sytuacji, gdy zagraża ona życiu lub zdrowiu kobiety ciężarnej. Z prawnego punktu widzenia przeprowadzone, przeprowadzenie procedury przerywania ciąży w tych okolicznościach nie powinno być zatem warunkowane czasem trwania ciąży. Ustawa precyzuje jedynie, że w przypadku, gdy zachodzi uzasadnione podejrzenie, że ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego, przerywanie ciąży jest dopuszczalne, jeżeli od początku ciąży nie upłynęło więcej niż dwanaście tygodni. Należy przy tym zaznaczyć, że obecne brzmienie przywoływanego wyżej przepisu wynika z opublikowania w Dzienniku Ustaw w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z dnia dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku, stwierdzającego, że artykuł cztery a ustęp pierwszy punkt drugi ustawy o planowaniu, o planowaniu rodziny jest niezgodny z konstytucją. Orzeczenie Trybunału zapadło w trakcie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Wtedy powstał problem braku terminu przerywania ciąży w przypadku wady płodu. Rząd Prawa i Sprawiedliwości nie podjął w związku z tym działań legislacyjnych zapobiegających problemowi. Przepis artykułu cztery a ustęp pierwszy punkt drugi ustawy o planowaniu rodziny wskazywał, że przerywanie ciąży jest dopuszczalne w przypadku, gdy badania prenatalne lub inne przesłanki medyczne wskazują na duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu lub nie, albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. Ponadto, zgodnie z artykułem cztery a ustęp drugi ustawy o planowaniu rodziny w przypadkach, o których mowa w artykule cztery a ustęp pierwszy punkt drugi tej ustawy, uznanym przez Trybunał Konstytucyjny w przywoływanym orzeczeniu za niezgodny z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, to jest w sytuacji, gdy badania prenatalne lub inne przesłanki medyczne wskazywały na duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu, przerywanie ciąży było dopuszczalne do chwili osiągnięcia przez płód zdolności do samodzielnego życia poza organizmem kobiety ciężarnej. Tak więc obecny stan prawny ma swój początek w chwili skierowania wniosku do Trybunału Konstytucyjnego.
I mogę to skomentować w ten sposób, że tak to jest, kiedy tak, tak poważne, tak wrażliwe przepisy są przedmiotem walki politycznej, są przedmiotem nie decyzji medycznej, nie decyzji specjalistów, którzy określają przepisy tej ustawy, lecz, lecz stają się elementem walki politycznej i Trybunał Konstytucyjny, który zmienił przepisy, a Prawo i Sprawiedliwość rządząc nie dostosowało do tej zmiany przepisów polskiego prawa, zaskutkowało to tym, że dzisiaj mamy taki stan prawny, który państwo krytykujecie. Uważam tą krytykę za, za no, można powiedzieć, dopuszczalną jak najbardziej. Natomiast no, niestety doprowadzenie do sytuacji prawnej, w którym, w której jesteśmy, jest wynikiem właśnie pewnej niekonsekwencji, która powstała w wyniku tego orzeczenia Trybunału oraz niezmiany, braku zmiany przepisów w konsekwencji. Tutaj chciałbym jeszcze nadmienić, że bo było pytanie o, o konsekwencje prawne, mogę powiedzieć, że wiemy o tym, że prokuratura, prokuratura rejonowa w Oleśnicy wszczęła postępowanie w sprawie. Prawdopodobnie przedmiotem analizy będzie dokonanie przestępstwa w rozumieniu artykułu sto pięćdziesiątego drugiego. Analizy będzie, dokon-, będzie poddane dokonanie przestępstwa w rozumieniu artykułu sto pięćdziesiątego drugiego Kodeks karny, paragraf trzeci, który to określa kwalifikowany przypadek przestępstwa przerywania ciąży. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że ten kodeks karny odnosi się do ustawy o, o planowaniu rodziny, w związku z tym w momencie, kiedy ten, ta przesłanka została usunięta i nie ma już tego określenia, że, że aborcji nie wolno dokonywać, jeżeli płód jest zdolny do podjęcia życia poza ciałem, poza organizmem kobiety, no to ten też przepis w tym przypadku prawdopodobnie nie będzie miał zastosowania, ponieważ został wykreślony. Myślę, że na tym etapie mogę tyle powiedzieć. Mogę również powiedzieć, że oczywiście skierowane są kontrole. Czekamy na wyniki tych kontroli, zarówno Rzecznik Praw Pacjenta, jak i Narodowy Fundusz Zdrowia przeprowadza kontrolę całego procesu ciąży, całego procesu, uwzględniając to, czy zostały dochowane wszystkie prawa pacjentki, czy wszystkie badania zostały przeprowadzane terminowo, tak jak powinny być przeprowadzone, oraz czy była w pełni poinformowana na poszczególnych etapach ciąży o tym, z jakimi wadami płodu mamy do czynienia. To jest przedmiotem kontroli, analizy, także nie będę się w tej chwili wypowiadał przed zakończeniem kontroli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pytanie dodatkowe zada pani poseł Joanna Borowiak, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję, panie ministrze, Wysoki Sejmie. To, co stało się w Oleśnicy, to krok do eutanazji. Panie ministrze, mam kilka pytań. Kto w Ministerstwie Zdrowia przygotował tak zwane wytyczne dla szpitali pozwalające na uśmiercanie dzieci zdolnych do samodzielnego przeżycia poza organizmem matki?
Ile mamy oświadczeń? Dużo.
Kto jest ich autorem? Kto się pod nimi podpisał? Kto za nie odpowiada?
trzydzieści dwa. trzydzieści dwa.
Pytanie kolejne. Czy Towarzystwo Ginekologiczne prosiło o doprecyzowanie tych wytycznych pod kątem zgodności z prawem? Proszę na to pytanie odpowiedzieć. I jeszcze jedno pytanie. Ile takich zabiegów jak ten, który, który przeprowadzono w Oleśnicy, wykonano na dzieciach zdolnych do samodzielnego przeżycia poza organizmem matki dzięki tym tak zwanym wytycznym? Powiedział pan minister, że prokuratura wszczęła śledztwo. Ja chciałam pana zapytać o to, jakie są postępy, jeśli chodzi o to prowadzone śledztwo. I czy pan minister jako, jako wiceminister zdrowia sam osobiście zgadza się z tym, jako lekarz, jako człowiek, że to jest uśmiercanie człowieka, bo trzydziesty szósty tydzień życia, dziecko zdolne do tego, by przeżyć poza organizmem matki, matka, która jest faktycznie w dramatycznej sytuacji i należało ją otoczyć opieką i pomocą i taką opiekę i pomoc miała, bo o tym mówili le- lekarze z Łodzi. To dziecko miało szansę na przeżycie.
Dziękuję, pani poseł.
Ja pytam, pani, pani marszałek, bardzo proszę jeszcze pół zdania.
Bardzo dziękuję, pani poseł. Już trzydzieści sekund, pani.
W swoim pytaniu jeszcze chcę doprecyzować.
Proszę zakończyć zdanie.
Chodzi o wytyczne z sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które powstały w Ministerstwie Zdrowia. Bardzo proszę o szczegółową odpowiedź na moje pytania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Odpowiedzi udzieli sekretarz stanu w Ministerstwie Zdrowia, pan minister Wojciech Konieczny.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, dokument, który został, rzeczywiście był zatytułowany jako wytyczne, był, był zbiorem przepisów prawnych z odpowiednim komentarzem aktualnego stanu prawnego, którego, o którym mówiłem w poprzedniej wypowiedzi, czyli, czyli stanu, który powstał wskutek usunięcia jednej z przesłanek do, do możliwości przeprowadzenia terminacji ciąży, co rzeczywiście wywołało, wywołało pewne problemy interpretacyjne. Chciałbym jednak zaznaczyć, że przepisy, które wcześniej obowiązywały i, i obecnie obowiązują, one uwzględniały również, kiedy jest zagrożenie życia, zdrowia życia matki, również uwzględniały w późniejszym terminie możliwość wykonania terminacji ciąży i to jest Wbrew pozorom kontynuacja tamtego przepisu. To nie jest tak, że ta przesłanka się zmieniła. Jedna została wykreślona, ale druga nie została jakaś dodana, nowa przesłanka, która by coś zmieniła w tym zakresie. Także te przepisy również obowiązywały i one nie zostały zakwestionowane jako niekonstytucyjne, a w wyniku tych przepisów można dokonać terminacji ciąży również w późniejszym okresie ciąży, bo takie przypadki mogą się zdarzać i zdarzają się. Tutaj dlatego, kto jest autorem? Autorem był zespół, który pracował w Ministerstwie Zdrowia. Generalnie byli, były to osoby, były to osoby, które no, dział prawny, Departament Prawny, Departament Równości Zdrowia, Departament Zdrowia Publicznego. To był, to było kilka departamentów, które współpracowały ze sobą i tworzyły te przepisy, to znaczy nie tworzyły przepisów, tylko tworzyły interpretację tych przepisów. Także nie można wskazać jednej osoby, bo to nie jedna osoba napisała te przepisy. To znaczy nie, nie interpretowała tych przepisów. Pytanie, które, jakie są postępy w śledztwie, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Można się zwrócić do, do prokuratury. Nie wiemy tego, nie dysponuję taką, taką wiedzą. Ile w Oleśnicy zostało wykonanych aborcji, jakich aborcji, tego również nie mogę dzisiaj powiedzieć, w którym tygodniu, nie dysponuję taką szczegółową wiedzą, tak jak i w innych szpitalach. To jest kwestia, która jest oczywiście raportowana i jest w posiadaniu Narodowego Funduszu Zdrowia. Rozumiem, no pani poseł, oczywiście jeżeli będzie możliwość, ja tutaj odpowiedzi na piśmie również są udzielane, więc jak najbardziej tak, można się zwrócić teraz, można się zwrócić po, poza salą sejmową. Natomiast na pytanie, które brzmi
Pani poseł Borowiak, no proszę posłuchać, co minister mówi. No dobrze, i potem pani zapyta pana ministra. Bardzo proszę, żeby mógł, do, żeby pani poseł, proszę pozwolić dopuścić, dokończyć słowo panu ministrowi.
tutaj,
Znaczy pani nawet nie wie, że jak jest włączony ten, to tamten działają. To ja pani nie wyłączyłam mikrofonu. Nie mam takiej możliwości nawet, wie pani. Po prostu nie działa, jak pan minister odpowiada, bo ten mikrofon działa. Pani poseł, pani poseł, pani poseł Bartuś, przyszła pani do mnie z prośbą o trzydzieści sekund.
tak, pani,
Proszę uspokoić koleżankę. No bardzo proszę.
pani, panie posłanki, słyszę i powiem do mikrofonów.
Bardzo proszę, panie ministrze.
Poprosiłyście państw, panie o informację na piśmie. Oczywiście jest stenogram, to, to jest zapisywane, więc o informację na piśmie o, o to, ile i jakiego rodzaju aborcje zostały dokonane w szpitalu w Oleśnicy, tak? To jest, jak rozumiem, to pytanie.
Aha, nie tylko. No to, to ja poproszę o sformułowanie też tego pytania na piśmie, nie dlatego, że nie chciałbym, nie chcielibyśmy odpowiadać, tylko proszę o precyzyjne zadanie pytania, żebyśmy mogli precyzyjnie odpowiedzieć.
Panie ministrze, bardzo dziękuję. Gdyby pan jeszcze, panie ministrze, mam prośbę, bo pani Bartuś poprosiła o trzydzieści sekund dla pani Sójki. Właściwie to przez zachowanie nie powinnam się zgodzić, ale proszę bardzo, pani minister, pani poseł, proszę zadać trzydzieści sekund i pan minister odpowie.
Bardzo dziękuję, pani marszałek.
trzydzieści sekund.
Panie ministrze, bo te wytyczne, o których była mowa w pytaniach, to one odnosiły się do wytycznych, pani, które przedstawiła pani minister Leszczyna w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które miały, które, które miały powodować, że dokonania aborcji wystarczy wykonać. Szpitale były przymuszone do tego, by dokonać aborcji na podstawie jednego zaświadczenia jednego lekarza, który stwierdza jakiekolwiek przez, istnienie przesłanki. Prawdą jest tak, tak to, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ilość aborcji w porównaniu z rokiem poprzednim, dwudziestym trzecim, wzrosła, wzrosła dwukrotnie i chodzi o to, że te, przez, że te wytyczne, pani minister, prawdopodobnie, czy, czy państwo macie wiedzę, czy one są zgodne z prawem, te wytyczne, które mają karać szpitale, jeżeli na podstawie jednego zaświadczenia te szpitale nie wykonają aborcji?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję, pan minister odpowie. Pani poseł, pan minister odpowie. Proszę, panie ministrze, proszę odpowiedzieć.
Pani minister, po pierwsze to ja się trochę nie zgadzam z, ze stanowiskiem Towarzystwa Ginekologów i Położników, gdyż wytyczne to powinni oni wydać. Czy wytyczne wydają towarzystwa naukowe i to jest nieco ucieczka od odpowiedzialności, ponieważ na podstawie obecnego stanu prawnego i wiedzy medycznej Towarzystwo Ginekologów i Położników powinno wydać swoje wytyczne odnośnie terminacji ciąży, czego nie zrobiło. Żąda tego od Ministerstwa Zdrowia, a Ministerstwo Zdrowia takich wytycznych w rozumieniu medycznym nie wydaje. Po prostu nie, nie tylko w okulistyce również nie, w neurologii również nie, tak i w ginekologii. Więc to nie jest, to nie jest odpowiedni adresat. Nie jesteśmy, tutaj jest pewna ucieczka, chociaż weźmy też na siebie odpowiedzialność jako, jako posłowie, senatorowie. Jest, są projekty poselskie, które są procedowane, które uściśliłyby te przepisy, bardziej by je doprecyzowały i sądzę, że szkoda, że te przepisy się nie pojawiły, bo łatwiej byłoby pewnie też towarzystwom naukowym wydawać odpowiednie interpretacje. Natomiast co do pytań, czy się zwiększyły ilości aborcji i tych, tego jednego zaświadczenia.
Panie ministrze, mi chodzi o wytyczne minister Leszczyny.
Dla mnie jedno zaświadczenie...
Nie, nie o tym mówimy. Mówimy o zupełnie innej rzeczy. Pan minister mówi o wytycznych medycznych, a ja mówię o zaleceniach pani minister Leszczyny, która zmusza szpitale do dokonania aborcji na podstawie jednego zaświadczenia i grozi karami.
Pani poseł, bardzo przepraszam. Dziękuję panu posłowi, dziękuję panu ministrowi. No ale pani minister, jest pani drugą kadencję posłem.
Czy to jest zgodne z prawem? Przepraszam bardzo.
To znaczy jak ja mam, ja nie mogę pani wy, wyłączyć mikrofonu, ale chwileczkę, chwileczkę.
Przepraszam, bo, bo pan minister jakby nie zrozumiał pytania, odpowiada na zupełnie inne pytanie.
Są jakieś zasady, jest regulamin Sejmu. Pani dobrze zna, jakie są zasady zadawania pytań. Proszę naprawdę starać się zachować jakąś, jakieś zasady. Pani, proszę mnie wysłuchać, bo pani cały czas mówi.
Przepraszam, pani marszałek, ja grzecznie, grzecznie mówię.
Normalnie ma pani dwie minuty i minutę na zadawanie pytania. Pozwoliłam państwu dłużej. Pani Borowiak cały czas krzyczała, pan minister spokojnie odpowiadał. No na miłość boską, jedno pytanie, odpowiedź. Jak będzie pani miała pytanie, proszę się umówić do pana ministra i zapytać. No bardzo proszę. Pan minister powiedział, że odpowie na, pis- na pytanie pisemnie i myślę, że to jest sprawa załatwiona, ale pan minister ma, naprawdę chce porozmawiać, odpowie. Tylko proszę już nie dopytywać ani, ani naprawdę nie przeszkadzać.
Czy jest, czy jest,
Nie pani, proszę do mnie, to ja, ja powiem co. Dobrze? Ja przekażę ministrowi, jak pani nie chce.
czy jest, czy jest jedno zaświadczenie wystarczające?
Bardzo proszę, panie ministrze.
Tak, jest wystarczające. Jeżeli wydaje je specjalista w dziedzinie, której dotyczy choroba, to jedno zaświadczenie jest wystarczające i mnożenie tych zaświadczeń, zwoływanie konsyliów, kiedy jest jasne rozpoznanie, nie jest potrzebne, chociaż nie jest zabronione. Jest możliwe, jest możliwe konsultacje, jest możliwe zwołanie konsylium, jeśli jest taka potrzeba. Jeśli nie ma takiej potrzeby i zaświadczenie jest jednoznaczne, wydane przez specjalistę w danej dziedzinie medycyny, to ono jest wystarczające.